Cześć, witam Was z powrotem na moim kanale i tak jak widzicie po opisie, dzisiaj będziemy zajmować się moimi ulubionymi kosmetykami ostatnich miesięcy, czyli rzeczami zarówno do pielęgnacji, jak i do makijażu, bez których ostatnio nie wyobrażam sobie życia. No i pokażę Wam zarówno pielęgnację twarzy, pielęgnację włosów, a także makijaż. Tego makijażu chyba będzie najmniej, ale będą takie perełki, że już nie mogę doczekać się, żeby Wam je pokazać. Więc bez zbędnego gadania wydaje mi się, że możemy przechodzić do moich ulubieńców. Dobra, więc zaczniemy pielęgnacją włosów. Ja, jeżeli Was to nie interesuje, to tylko mam dwa produkty, więc bardzo szybko przez nie przejdę i już zaczynamy pielęgnację twarzy i oczywiście kolorówkę. Więc mam tutaj na pierwszy ogień idzie krem do loków, do stylizacji włosów z Nivea i to się nazywa Curl Defining Cream. Super krem, bardzo dobrze mi się sprawdza. Wcześniej używałam tego kremu z Isany pomarańczowego w tubie. Wszystkie kręconowłose obserwatorki na pewno bardzo dobrze go znają. Natomiast ten mam wrażenie, że jest lżejszy. W podobny sposób do tamtego bardzo skręca te włosy, nadaje taki fajny kształt, ale przy tym to, co wyróżnia ten krem od tego poprzedniego, to to, że po tym kremie te włosy są dużo bardziej lśniące, dużo bardziej miękkie, no czego właśnie bardzo mi brakowało w tamtym poprzednim z Isany, więc on jest teraz na promocji w Rossmannie i jeszcze pewnie trochę będzie, także strasznie polecam sprawdzić. No przetestujcie, myślę, że się nie zawiedziecie. Na kolejną rzecz mam olej do włosów wysokoporowatych. To jest olej z marakui z marki Anwen. No i to jest serum, którego ja używam do zabezpieczenia końcówek, a także do olejowania włosów. Bardzo fajnie mi się sprawdza, jest prześwietny. Nie kosztuje jakoś strasznie dużo, bo kosztuje paręnaście złotych za 50 ml, także bardzo fajna opcja. No i też nadaje bardzo fajny błysk tym włosom, a przy tym właśnie bardzo dobrze je zabezpiecza i pięknie pachnie. Także polecam. Kolejna rzecz do włosów i on jest właśnie do włosów kręconych, ale jeżeli tam sobie zobaczycie, to tam są przeróżne inne oleje i każdy ma konkretny napis, do jakiej porowatości włosów tam jest to. Więc tam niskoporowate to będą właśnie takie proste włosy, lśniące i tak dalej, także sprawdźcie sobie, bo marka Anwen ostatnio nie wiem co jest, ale się w niej powoli zakochuję. No i zobaczymy. Będę dawać znać, jak mi się więcej produktów sprawdzi. Dobra, to teraz przechodzimy do pielęgnacji twarzy i zaczynamy olejkiem do demakijażu. I to jest olejek, który ostatnio pokochałam. Wcześniej używałam tego z wianka, ale moim zdaniem ten się dużo lepiej sprawdza, może dlatego, że ten wianek jest taki po prostu do wszystkich cer, a tutaj mamy konkretnie cleansing oil dla normalnej i mieszanej cery. Ja mam cerę mieszaną w kierunku tłustej, więc on mi się idealnie sprawdza, cudownie domywa mi cały makijaż.
Ma taką, powiedzmy, no oczywiście, że oleistą konsystencję, ale taką bardziej, że tak powiem, gęstą, więc on nie spływa po rękach gdzieś Wam tam i nie robi takiego po prostu brudu w całej łazience, tylko naprawdę fajnie domywa, a przy tym no po prostu jest to dużo fajniejsze, dużo milsze niż właśnie robienie tego takim typowym, najnormalniejszym olejkiem do demakijażu. Więc no, ten mi się strasznie sprawdza, później zmywam go w tej chwili żelem myjącym do buzi z Sorai, tym takim naturalnym i też mi się super sprawdza, także polecam. Dalej mamy olejek z nasion malin. To jest kolejny olejek, który ja już praktycznie całkowicie wykończyłam. To jest akurat olejek z Ministerstwa Dobrego Mydła, natomiast te wszystkie olejki to jest jedno i to samo. Ważne, żeby on był zimno tłoczony, no i naturalny, nie miał nic w składzie poza właśnie tym konkretnym olejem z nasion malin. Świetnie mi się sprawdza, nakładam go pod krem na noc i no czasami w momencie, w którym moja skóra już jest taka naprawdę wysuszona, że tak powiem, rano jak wstaję, to czasami też rano pod krem, ale to wtedy już w makijażu to tak bardzo niewiele nakładam, bo on no może być po prostu za ciężki pod makijaż. Natomiast świetnie się wchłania. Pamiętajcie, że cerę tłustą też trzeba nawilżać. Olej z nasion malin do cery trądzikowej, do cery tłustej sprawdza się przecudownie. Poczytajcie sobie, bo wiem, że oleje, cera tłusta, mieszana to jest takie... Po co mam używać olejów, skoro no wiadomo, że moja cera sama bardzo dużo tych olejów wytwarza, to uwierzcie mi, że ten olej bardzo mocno reguluje na przykład wydzielanie się sebum i w momencie, kiedy ja go nałożę właśnie na noc, to rano 100 razy lepsza cera, dużo mniej mi się tego sebum wydziela, uspokaja wszystkie te zmiany, on działa antybakteryjnie, co tu jest jeszcze napisane, przeciwzapalnie, właśnie reguluje wydzielanie sebum i zapobiega wypryskom. Także ja go strasznie polecam, jest prześwietny i oleje zrewolucjonizowały moją pielęgnację generalnie. Jeśli sobie przypominacie, jaką ja kiedyś miałam cerę, albo chcecie zobaczyć, to w filmikach na Instagramie. No moja cera nie jest w najlepszym stanie, najlepszym momencie i tak naprawdę niewiele zmieniłam poza pielęgnacją. Całkowicie odstawiłam wszystkie moje stare produkty i zamieniłam je zupełnie na nowe i bardziej naturalne właśnie. Bardziej świadomą pielęgnację w tej chwili stosuję, więc jeżeli chcecie, to nakręcę Wam właśnie taki film o tym, jak ten trądzik i jak te moje wypryski, zapchane pory i tak dalej wyleczyłam, to koniecznie dajcie znać, to Wam to nakręcę. W każdym razie olej, prześwietna sprawa.
No i kolejną rzeczą, której używam teraz niezmiennie i która właśnie też bardzo pomogła mojej cerze, to są kwasy. To jest akurat maseczka z The Ordinary, peeling właściwie, nie maseczka, z kwasami AHA 30 i BHA 2. I używam przed pójściem spać, nakładam sobie to na oczyszczoną skórę twarzy na 10 minut, zmywam, nakładam krem, kładę się spać i rano wszystkie moje wypryski, wszystkie jakieś zmiany są tak okropnie, cudownie wygojone. Może nie, że całkowicie znikają, bez przesady, to nie jest magia, natomiast wszystko jest takie fajne, takie załagodzone, takie jakby otulone i dużo lepiej to wszystko wygląda. Także jeśli chodzi o ten peeling, to go naprawdę strasznie polecam, bo tak jak widzicie, już go niewiele zostało. O, niewiele go zostało i jak go tylko wykończę, to od razu lecę kupować kolejny. No i oczywiście nie możemy zapominać o tym, że w momencie, kiedy stosujemy kwasy na skórę, to nie można nałożyć sobie kremu, być szczęśliwym, wyjść z domu i wszystko będzie spoko, bo zrobicie sobie tym jeszcze większą krzywdę, niż jakbyście w ogóle tych kwasów nie używali. Bo możecie sobie z tych wyprysków, które załagodzicie i z którymi będzie dużo lepiej, następnego dnia po wyjściu na słońce zrobić przebarwienia. A wiadomo, że wypryski Wam się z czasem zagoją, natomiast z przebarwieniami już jest dużo, dużo, dużo ciężej. Także rzecz, którą ja już praktycznie całkowicie zużyłam, która jest cudowna, bo wcześniej wszystkie SPF-y, które używałam, już na pewno nie używałam SPF-ów 50. Po nałożeniu na twarz to tak makijaż spływał, cera tłusta robiła się jeszcze bardziej tłusta, wszystko się zapychało, wszystko wyglądało po prostu okropnie, okropnie. Nienawidziłam nosić SPF-ów. A po odkryciu tego to powiem Wam, że moje życie generalnie się zmieniło. Bo to jest SPF z firmy La Roche-Posay. Dostaniecie ją na przykład w Superfarmie, tylko polecam, polecam naprawdę, czatujcie na promocję, bo te produkty są strasznie drogie. A jak przychodzi promocja, to ta marka jest wyprzedawana minus 50%, więc no wtedy naprawdę bardzo polecam się w te produkty się zaopatrzyć i no one są po prostu, ten SPF odmienił moje życie. Wiem, że już powiedziałam to parę razy, natomiast to jest kolejna rzecz, bez której ja w tej chwili nie wyobrażam sobie życia. Nakładam każdego dnia, w momencie nawet kiedy nie wychodzę z domu, bo promienie UVA i UVB potrafią przenikać przez szkło, przez wasze szyby i zrobić Wam po prostu masakrę na buzi. Także polecam Wam bardzo, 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 ale to dlaczego go polecam? Dlatego, że on to jest Ciężko to opisać. To jest taki krem, który ma taką formułę, no co prawda ma formułę kremu, ma formułę SPF-u, natomiast to jest takie leciutkie. To ma formułę takiego żelu. Żelu, który jest w dotyku całkowicie suchy. I w momencie, kiedy wy go rozsmarujecie, to tutaj jest zero jakiegokolwiek błyszczącego filmu. Tutaj wszystko jest po prostu całkowicie suchutkie. Tak jak tutaj jest napisane na tym kremie, on jest, no po pierwsze nieperfumowany, więc nie zatyka porów, nie ma substancji, które są po prostu kompletnie niepotrzebne. To jest dermokosmetyk, więc też zupełnie inaczej działa niż te wszystkie filtry takie najnormalniejsze w świecie. No i przede wszystkim to jest napisane, że on ma właśnie, tak jak mówiłam, suchą do dotyku, żelową konsystencję. I ona po zaschnięciu robi się aż ciężko w ogóle przejechać po tej skórze, bo ona się robi po prostu całkowicie matowa i taka, że aż bluruje pory. Ona działa ten krem, mówię ona, bo używam tego kremu jako bazę pod makijaż, działa w bardzo podobny sposób jak wszystkie bazy, które blurują pory. I ja ten krem odkryłam dzięki Nikicie Joy, to jest youtuberka z Australii bodajże. I ona też ma cerę tłustą i nie mogłam uwierzyć, jak ten krem cudownie wygląda u niej na buzi, w jaki wspaniały właśnie sposób bluruje jej pory, a przecież to jest SPF, więc no nie wiem, to było strasznie dziwne. W każdym razie ja się w nim zakochałam, uwielbiam ten krem. No, nie wiem, czego mogę więcej oczekiwać od SPF-u. Na pewno on się nie sprawdzi osobom z cerą suchą, bo niestety podkreśla suche skórki, suche placki na twarzy, więc takim osobom tego nie polecam, ale w przeciwnym razie bierzcie, lećcie, jak będą promocje, kupujcie, nie ma nic lepszego. Dobra, jeszcze chwileńka i przechodzimy do kolorówki, natomiast mam coś, co ostatnio całkowicie zawładnęło moimi maskami w płacie, w płachcie, czy jak to tam wy nazywacie. W każdym razie są to maseczki, których mam już strasznie dużo. Strasznie dużo. Wiem, to już jest odrobinka obsesja. Natomiast była ostatnio promocja w Superfarmie na nie i musiałam je kupić. Są to maseczki z firmy Skin Treats. Dostaniecie właśnie tą markę w Superfarmie. Tutaj mam na przykład maseczkę detoksującą, ale na przykład bardzo lubię tą maseczkę, która ma odmładzać, ma tak rozświetlać cerę i też jest prześwietna. Albo jeszcze bardzo lubię maseczkę, o tu mam jeszcze na przykład taką z ananasem i ona też super działa, chociaż tą chyba najmniej lubię ze wszystkich. Najbardziej lubię o tą z awokado.
Ona jest świetna, naprawdę. I tu jest napisane, że ona odżywia, nawilża i pomaga zachować zdrowy i promienny blask. I powiem Wam, że ja jak nałożę sobie wieczorem tą maseczkę, zostawiam ją oczywiście, w sensie zdejmuję płat, natomiast zostawiam całą tą esencję na noc. To rano wstaję z taką cudowną buzią, z tak cudownie nawilżoną, z tak, no nie wiem, taką, z takim blaskiem, taką zdrową, że naprawdę ja jestem zachwycona tymi maseczkami. Jak widzicie, już zrobiłam niezły zapas i teraz będę je sobie w spokoju zużywać i czekać na kolejną promocję w Superfarmie. Także no polecam, strasznie polecam. One kosztują 10 zł, więc to też nie jest nie wiadomo ile za to, ile ta maseczka robi, naprawdę. No i już ostatnią rzeczą do pielęgnacji jest to nawilżający koktajl 3 w 1 do twarzy Aqua Hydra Skin z marki Nacomi. On mi się świetnie sprawdza, nakładam go cieniutką warstwę na noc, jaką taką maskę odżywczą na noc. W ten sposób też można go używać. Można go używać też w większej ilości i wtedy stosować jako zwykłą maskę, którą później oczywiście zmywamy. Natomiast ja właśnie najlepiej mi się go używa w momencie, kiedy nałożę cieniutką warstwę i pójdę spać. On ma też taką super konsystencję, która się nie klei, nie kleicie się do poduszki, nie zostaje to wszystko na poduszce, tylko rzeczywiście skóra to pije. No dobra, i wreszcie przechodzimy do kolorówki, czyli do dwóch rzeczy, bez których ostatnio nie potrafię żyć. Tak jak widzicie, makijaż, który mam w tej chwili na oczach, jest zrobiony tą paletką. To jest paletka Abstrakcja. Jest współpracą między MsDoncellitą a właśnie Glamshopem. Macie tutaj przepiękne kolory, cudowne turbopigmenty. To jest moje pierwsze w ogóle zetknięcie z cieniami matowymi z Glamshopu i powiem Wam, że jestem tak oczarowana, one się tak cudownie blendują. No, ten makijaż, jak chcecie zobaczyć, to on też będzie na kanale, albo już jest, możecie tam sprawdzić. W każdym razie wiele rzeczy z tych kosmetyków, które dzisiaj Wam pokazuję, właśnie wrzucę Wam do tamtego filmu i jak się tych wszystkich rzeczy tam używało. Także jeżeli jesteście ciekawi, to koniecznie tamten film obejrzyjcie i jak chcecie się dowiedzieć, jak zrobiłam ten makijaż i jakich tam produktów użyłam. A tak Wam tylko zdradzę, że wszystkie inne poza tą paletką i rozświetlaczem z tej kolekcji, wszystkie te produkty są bardzo tanie i w drogeryjnych cenach, także polecam zajrzeć. Ale no generalnie ta paletka bardzo mi się podoba, super mi się z nią pracuje, jest moim zdaniem warta tych pieniędzy. Oczywiście sama ją kupiłam i no powiem Wam, że odkąd ją mam, maluję się nią codziennie, także bardzo Wam ją polecam. No i tak samo z tej samej kolekcji mam tutaj Turbo Highlight.
Czyli również rozświetlacz, który został stworzony właśnie przy współpracy Marty i Glam Shopu i tak jak widzicie, mam go dzisiaj na policzkach i no myślę, że nic więcej nie muszę mówić, on jest prześwietny, nie mam w tej chwili żadnych lamp włączonych, także macie tu tylko i wyłącznie światło dzienne i to, jak on wygląda cudownie w świetle dziennym, jak on kompletnie nie ma drobinek na twarzy, nie daje żadnego koloru, więc każdy może go używać. Po prostu jest taka cudowna, piękna tafla, co ja uwielbiam, ubóstwiam. Także strasznie Wam polecam tą kolekcję, już się zamykam, bo w tamtym filmie tyle się o niej nagadałam, że no może już wystarczy, tak mi się wydaje. I tutaj mam bronzer, którego używam non-stop, też pokazałam go w tamtym filmie, to jest Eveline Glow and Go Bronzing Powder w odcieniu 01 Hawaii. To jest bronzer wypiekany, jak widzicie już trochę mi się go udało zużyć. O, on był taki zaokrąglony kiedyś cały. W każdym razie jest prześwietny, cudownie opala cerę, wygląda pięknie na takich bladziokach jak ja, bo ja jestem okropnym bladziochem w tej chwili. No wygląda cudownie. Co ja mogę więcej powiedzieć? Bardzo go lubię, super mi się sprawuje, a poza tym kosztuje paręnaście złotych, także strasznie polecam. Kolejna rzecz, która również kosztuje paręnaście złotych i dorwiecie w Hebe, to jest odżywka do rzęs z Essence, która mi się prześwietnie sprawdza, dzięki której mam takie ładne rzęsy dzisiaj i no uwielbiam ją. Także jak macie 15 złotych na zbyciu i chcecie mieć piękne rzęsy, podkreślone, pogrubione, nakładamy ją pod maskarę i na to nakładamy właśnie tusz do rzęs, no to ona się świetnie sprawdza i bardzo Wam ją polecam. Natomiast na ustach mam połączenie tych dwóch produktów, to jest Lip Maximizer z Eveline oraz welurowa matowa pomadka do ust z Hean. Hean mam w kolorze reggae, natomiast ten błyszczyk do ust mam z jadem pszczelim. I powiem Wam, że oba te produkty prześwietnie mi się sprawdzają, oba mam je w tej chwili na ustach. Ta pomadka sama w sobie ma super matowe wykończenie, ale jak nałożymy pod nią ten właśnie fajny taki spulchniający usta, powiększający usta błyszczyk, to ona ma takie super wykończenie, takie świetliste, ładne, takie dziewczęce, które ja bardzo lubię. Ten błyszczyk się pod tą pomadką kompletnie nie klei, nadaje jej tylko właśnie takiego fajnego wykończenia, które ja bardzo lubię. No i pomimo tego, że bardzo lubię tą pomadkę samą w akcji, to jednak z tym błyszczykiem dużo bardziej mi się podoba. A poza tym oczywiście te usta są pełniejsze, bo ten błyszczyk naprawdę działa. No i tak jak mówię, cały ten makijaż jest już nagrany, będzie w tym drugim filmie, więc jeżeli jesteście ciekawi, W jaki sposób ten błyszczyk działa i czy on naprawdę działa, no to tak czy inaczej odsyłam Was do tamtego filmu, gdzie będziecie mogli po prostu to wszystko zobaczyć w akcji. No dobra, moja cudowna miseczka jest już pusta. To byli wszyscy ulubieńcy moich ostatnich miesięcy. Mam nadzieję, że fajnie Wam się oglądało, że skusicie się na jakieś rzeczy, że coś Wam przypadło do gustu. Z tych rzeczy, o których mówiłam, jeżeli jesteście ciekawi, tak jak mówiłam, tej mojej pielęgnacji w tej chwili, jak to wszystko wygląda, jak mi się udało wyleczyć wszystkie te zmiany trądzikowe, które miałam na buzi, no to koniecznie dawajcie znać w komentarzach i chętnie taki film dla Was nagram. Mogę Wam też pokazać, jak ta moja buzia wyglądała, w jaki sposób się po tych kosmetykach goiła i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Także jeżeli jesteście ciekawi, to oczywiście dajcie znać, a na pewno coś takiego nagram. No i wydaje mi się, że to by było na dzisiaj koniec, bo pokazałam Wam wszystko, czego ostatnio używam, wszystko, co ostatnio lubię. Jeżeli chcecie więcej takich filmów, to oczywiście poproszę Was o łapki w górę i koniecznie subskrybujcie mój kanał. No i oczywiście odsyłam do tamtego filmiku, w którym pokazałam, jak zrobić ten makijaż. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. No i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!